What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I
Taki nocny raport z miejsca zbrodni, bo ten samochód zostanie prawdopodobnie teraz kupiony. Ja już go oglądałem wczoraj. Dajmy go na szerokie, chociaż tutaj będzie słabo widać. Dobra, wrócimy. No i co? W tej chwili przymarznięta. Stoi na kapciach. Dwóch i pół. Tak naprawdę. Alfetka sto pięćdziesiąt sześć. E, tego nie widać, one są tak lekko przerdzewiałe te tarcze, ale wyglądają jak nówki. Jeżeli chodzi o stan oprócz tej powierzchniowej rdzy, z przodu to samo. Tu niestety są jakieś ciulowe paski. Jakaś dziwna twórczość. Fotel jest trochę przedarty. No nie wiem. Zobaczymy, może się uda to kupić. W tej chwili nie wygląda zbyt ciekawie. Natomiast tutaj są takie problemy związane z utratą prawa jazdy na jakiś czas właściciela. Także może nie jest tak źle, jak wygląda. Ok, mamy Alfę. Alfa jest już na miejscu, na placu udało się ją zrzucić z lawety. Chociaż samo zrzucenie to był pikuś, ale załadowanie tego samochodu na najazd tej lawety, gdzie jeszcze coś tam mam jakieś problemy z linką, niestety, we wciągarce, no ale to już jest inna sprawa. Nie było to takie proste, zwłaszcza w miejscu, gdzie ten samochód stał. Jak widzieliście, on stał na trzech kapciach praktycznie, tak był dziwnie postawiony, wciśnięty na krawężniku, w rogu, przy bloku i szczelnie był zasłonięty innymi samochodami, bo też chciałem ponagrywać trochę, jak ten samochód będzie odpalany, zrobić jakieś takie fajne przebitki i jak będzie wciągany na lawetę, natomiast ze względu na to, że trzeba było się strasznie skupić, żeby jakoś to ogarnąć, no to niestety nie wyszło. I co? Samochód kupiony totalnie w ciemno, niestety, bez odpalania. Natomiast też cena nie była jakaś taka wygórowana, także stwierdziłem, że zaryzykuję. Jak widać prostownik, bo akumulator, który tutaj mi siedział, to był totalny śmietnik, a ten, który ja przywiozłem do odpalenia, okazało się, że też nie jest jakiś taki super. Także jeszcze go reanimuję prostownikiem, żeby wjechać na miejsce warsztatowe, zobaczyć, czy to jest w ogóle coś warte, bo jeżeli okaże się, że jest to śmieć, no trzeba użyć takiego brzydkiego słowa niestety, bo to co widać, to widać, ale nigdy nie wiadomo, co nas spotka w trakcie, w trakcie sprawdzania. Jeżeli tutaj jakiś zakres inwestycji będzie strasznie duży, no to ten samochód po prostu pojedzie, nie wiem, no będę musiał przyznać się do błędu, przyjąć porażkę na klatę, ściągnąć z niego alufelgi, wyciągnąć co tam jest jakoś bardziej wartościowe i zawieźć go na kasację i być po prostu parę stów w plecy, no bo e, czasami tak trzeba. Ok, dwa tysiące drugi rok, jeden dziewięć J T D pod maską, moim zdaniem bardzo fajny silnik, nawet powiedziałbym, że fajniejsze niż te wszystkie e, T D I-ki i inne tego typu wynalazki. Tak on skubaniec wygląda, jeżeli chodzi na dzień dzisiejszy. E, co tutaj jeszcze? Okazało się, że prawdopodobnie właścicielem tego samochodu przez chwilę, bo to był też samochód kupiony na handel, e, był mój znajomy jakieś dwa lata temu, co jeszcze postaramy się jakoś tutaj zweryfikować, ale bardzo możliwe, że ten samochód był jego właśnie własnością przez jakiś tam czas. E, właścicielka ta, od której ja go kupowałem, no sprzedawała ze względu na to, że auto i tak nie było używane.
I to też taki dłuższy czas. A teraz się tak przytrafiło już z miesiąc temu, że przez kolejne dwa miesiące no to sobie samochodem nie pojeździ. E, także wiadomo, taka świadoma decyzja o sprzedaży, zwłaszcza że tak, przeglądu technicznego już nie ma. E, O C kończy się dosłownie na dniach. Tutaj z tyłu na pewno do wymiany są opony, e, kwestia tego akumulatora, który też padł, także też samochód do jakiejś inwestycji i miałby stać opłacany, nieużywany, także podjęła decyzję o sprzedaży tego auta. E, z dziwnych rzeczy, które tutaj za nim znajdziemy, no to te paski na pewno. To jest namalowane, domalowane i nie wiem po jakiego grzyba, bo to wygląda jak takie, nie wiem, wstęgi, jakby jechać samochodem na ślub. Tylko brakuje wstążek na lusterkach czy czegoś takiego i tutaj takich, wiecie, kwiatów. I tak mogłoby to wyglądać. Nie mam, nie wiem pojęcia po jakiego grzyba, tak już jest w każdym razie. E, reflektory na pewno do przepolerowania, bo one też już pewnie słabo świecą. Przedni zderzak też można byłoby polakierować, bo on jest w tej chwili z tworzywa. To jest jakiś zamiennik, e, który już tutaj też na dole gdzieś był naprawiany. Natomiast nie wiem, czy to jest opłacalne. Jakieś takie drobne poprawki jak najbardziej. E, na pewno trzeba będzie się zająć podłogą, ale podłogą w miejscu koła zapasowego. Tak, tam jest do jakiejś takiej naprawy blacharskiej jedno miejsce. Reszta wygląda w miarę zdrowo, chociaż to się dopiero okaże. Kolor tego samochodu, no w teorii to jest czarny, natomiast wydaje mi się, że po spolerowaniu, po jakimś ogarnięciu, on z tego czarnego może się zrobić taki fajny brązowy, taki alfowski typowo kolor wpadający właśnie delikatnie w brąz. Jeżeli chodzi o jakieś takie rzeczy lakiernicze, no to tutaj coś jest do zrobienia. E, te kierunkowskazy prawdopodobnie ktoś sobie przelakierował, tak samo jak przelakierowane zostały te zaciski. Tutaj właśnie po tym widać, że ten samochód długo stał, nie? Jakieś takie pajęczyny. Także zaciski są przelakierowane na czerwono z przodu, z tyłu. I co zauważyłem, co tak przemówiło trochę za tym samochodem i dało mu szansę, to to, że te tarcze w tej chwili, dla Was one się mogą wydawać jakieś takie zajechane, rdzawe i tak dalej. Natomiast one są w rzeczywistości prawie nowe. One są prawie nowe, są po prostu delikatnie pokryte rdzą, ale to w niczym nie przeszkadza, dwa hamowania i tego nie ma. I to jest z przodu. I to samo mamy z tyłu, czyli tutaj też klocki tarczy są wymienione. E, opony są akurat nie do pary z tyłu, także one się aż proszą o wymianę. Jakieś czerwone sprężyny są założone. O proszę, tego nawet nie widziałem. To jest jakaś usportowiona wersja skubańca. No generalnie samochód blacharsko wymaga jakichś takich małych poprawek, e, natomiast nie jest tragicznie. Tamto drugie nadkole wygląda trochę gorzej, ale tutaj się też zastanawiam, czy cokolwiek z nim robić, czy po prostu zostawić tak jak jest, no bo na tym samochodzie też nie będzie jakiegoś zysku. Tutaj bardziej trzeba będzie walczyć o to, żeby nie było straty. Chociaż no, bądźmy optymistami, może się uda zarobić. Jak on wygląda w środku? Tutaj właścicielka twierdziła, że skóry z tyłu są piękne. Natomiast moim zdaniem kolor jest sam w sobie brzydki, bo te czerwone, takie burdelowe, no, no Komuś to się podoba na pewno, bo do tego ciemnego lakieru to pasuje. I to jest Alfa. Alfa musi mieć swój klimat, musi mieć swój styl. Natomiast czy to się komuś spodoba, czy nie, na pewno będzie musiał być na to odpowiedni klient. Ja swego czasu miałem cały zestaw takich skór sygnowanych przez Momo, podgrzewanych, ale udało mi się to sprzedać, bo miałem kiedyś taką Alfę właśnie na części. Co tam mi po niej zostało? Na pewno zostały mi jakieś drzwi, chociaż tutaj akurat kolor by nie pasował. Klapa została mi tylnia, pokrywa silnika, w sensie maska i jakieś takie drobne pierdołki do środka z wersji tej takiej z Selfspeedem. Co jest takiego brzydkiego w środku? Niestety fotel kierowcy to jest tragedia. On jest tutaj przedarty. I czy można coś z tym zrobić? Oczywiście, że można, natomiast wtedy to byłaby już naprawdę gruba inwestycja. Bo te skóry same w sobie wyczyścić i tak dalej, to tam nie jest akurat żaden wielki problem, ale naprawa tego to już jest grubszy temat. Nie wiem, czy to w ogóle byłoby opłacalne, czy to dałoby radę zrobić, bo wiecie, nadzieja jest nadzieją, ale jak to wyjdzie w praktyce, to już jest inna sprawa. Udało się otworzyć, chociaż nie było to lekko. E, I tak, siłowniki sztuk dwa trzymają pięknie. To już jest fajna sprawa. Tutaj maska od środka, tutaj w jednym miejscu jest taka rdzawka, ale też nie ma tragedii, bo ona lub, one tutaj generalnie gniły te maski. Także tutaj całe szczęście jest wszystko ok, ale co nie jest ok? Albo inaczej, skupmy się na pozytywach. Przede wszystkim ja tutaj nigdzie nie zauważyłem jakichś wycieków na tym silniku. E, także to jest naprawdę fajna sprawa, bo on jest suchy jak cholipa. Nie wiem, jak tam z dołu będzie wyglądać. Natomiast tutaj z zewnątrz, tak jak zaglądałem, świeciłem latarką, no to wszystko było ok, wszystko było suchutkie. Ktoś próbował tutaj chyba wykorzystać resztkę farby, która została po lakierowaniu, po malowaniu tych pasów. Bo tak kielichy, bo też sprawdzałem, czy tutaj po prostu nie było jakiejś ingerencji dziwnej, bo to mnie tak trochę zmartwiło. Kielichy są też polakierowane. No nie wiem, co autor miał na myśli, nie mam zielonego pojęcia. Kawałek podszybia, którego ja raczej niestety już nie mam z tego samochodu na części, bo ja te plastiki wszystkie powyrzucałem. I coś, co jest totalną debiliadą, czyli polakierowana uszczelka. No, no dobra, nie ja to robiłem, co kto tam miał na myśli, ciężko powiedzieć. Także tak on wygląda w tej chwili. I spróbujemy jakoś go ogarnąć i pokażę Wam go, jak on wyjdzie już po ogarnięciu. Alfę udało się wstawić do garażu. Całe szczęście, bo tutaj jak widać już niestety kapeć jest ponownie. I będę musiał tu koniecznie posprzątać, bo ostatnio tutaj było spawanie, polerowanie, mechanika, wszystko naraz. Także tak wygląda jak wygląda. Ale nie zmienia to faktu, że ten samochód również nie wygląda jakoś super. Specjalnie włączyłem tutaj jeszcze lampkę przy nagrywaniu. Lakier jest mega porysowany. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w świetle tutaj kamerki, ale jest porysowany naprawdę ostro. Są rysy małe, duże, rysy średnie, jakieś zmatowienia. To jest po prostu wszystko na tym aucie. Tu widać chyba jakiś taki ślad nawet po szczotce. Na tych powierzchniach takich poziomych. To jest wszystko jeden wielki mat.
To jest po prostu matowe. O, a tutaj, gdzie e, mamy wodę, no to ten kolor jest trochę taki wydobyty, bo to się tak zlewa. Także taki powinien być ten lakier, a jest taki. Totalnie, totalnie matowy. Tu jeszcze w międzyczasie okazało się, że e, będę musiał panel naprawić, bo się zepsuł. Także już jest pierwsza niespodzianka. E, dach, pomimo tego, że samochód jest brudny, bo wiadomo, teraz pogoda jest jaka jest, to wszystko to są rysy. Rysa na rysie. Błotnik to samo. No on jest po prostu bardzo zmasakrowany. Tu nawet gdybym chciał jakoś to podczyścić, no to nie ma takiej możliwości ze względu właśnie na, na te rysy. Jest i ona. Chociaż to jeszcze nie jest to. To nie jest ten efekt wizualny, który ja chciałem uzyskać i tak samo ten efekt techniczny, bo samochód jeszcze wjedzie na wymianę opon. Trzeba te opony z tyłu koniecznie usunąć, bo one są po prostu tragiczne. Coś tutaj jeszcze poogarniać, jakieś takie drobniejsze rzeczy. Natomiast musiałem szybko na cito zwolnić miejsce garażowo-warsztatowe, bo takie coś konkretniejszego, szybszego trzeba było ogarnąć. Także samochodem wyjechałem i przy okazji porobiłem też teraz zdjęcia. Zdjęcia już takie typowo stricte do ogłoszenia. No bo jak wiadomo, pogoda już się raczej nie poprawi, nie będzie nic fajniejszego. Niestety dzisiaj jest szaruga. Cały dzień jest taka szaruga i ten lakier, który jak już mówiłem na którymś tam chyba wcześniejszej części dla Was, w sensie trochę wcześniej, dla mnie no to to już kilka ładnych dni wcześniej, no to ten samochód nie jest czarny, tylko on jest taki właśnie brązowy. Ma taki bardzo fajny kolor lakieru i też będę takiego Mercedesa C-klasy lakierował w całości prawdopodobnie. I zastanawiam się, czy takiego koloru po prostu sobie nie zaczerpnąć i czegoś podobnego nie zrobić na tym Mercedesie z większą jakąś ilością po prostu metaliku. W każdym razie ten się prezentuje bardzo fajnie i nie jest czarny. Tak jak mówiła to właśnie poprzednia właścicielka tego samochodu, ja też już chciałem nawet zakładać, że on czarny nie będzie. Niestety nie udało się nic zrobić z tymi okropnymi pasami. Nic kompletnie, bo one są po prostu, wiadomo, jak już ktoś to namalował, żeby to było naklejone czy coś takiego, no to pół biedy, po prostu bym to ściągnął, usunął i byłoby fajnie. Natomiast teraz, no, no nie wygląda to jakoś tak ciekawie, ale musi zostać, także taki już będzie urok tego auta. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o przedni zderzak, bo on no jest plastikowy. Natomiast ja go po prostu dokładnie wyczyściłem, tak jak powinno być, wszystko zgodnie ze sztuką, przygotowałem go i położyłem taki bardzo fajny, permanentny, można powiedzieć, dressing na ten zderzak. Także on się teraz wcale tak nie wyróżnia na tle koloru nadwozia, bo spójrzmy sobie. On jest czarny, ale nie rzuca się to jakoś bardzo w oczy. Także wygląda lepiej niż wyglądał. Jeżeli chodzi o lampy przednie, o te reflektory, one zostały oczywiście spolerowane, bo były już bardzo, bardzo przymglone. Nie miało to prawa przejść przeglądu technicznego, natomiast w tej chwili one już są przejrzyste i jakoś to wygląda. Dobra, pokażę Wam go jeszcze tak dookoła.
Tu oczywiście weszła korekta lakieru, mycie takie detailingowe, no wszystkie takie rzeczy typowo standardowe. Nie udało mi się go nawet porządnie rozjeździć, bo jeszcze też chcę wjechać nim na stację diagnostyczną przy okazji wymiany tych opon, żeby jeszcze ewentualnie jakoś zweryfikować stan zawieszenia, bo ja tak naprawdę zaraz po tym, jak go przywiozłem, no to go wstawiłem do garażu i już tam sobie działaliśmy. Jeżeli chodzi o podłogę, no to ona jest jak najbardziej ok. Te tarcze, klocki, one nadal są takie przerdzewiałe, bo ja przejechałem dosłownie kawałek tutaj na tego miejsca, gdzie robię zdjęcia. Nawet felek nie doczyściłem, one są nadal brudne, bo to jest taki element, nie chciałem w garażu psikać po prostu takim e, preparatem typowo do czyszczenia felg. O, już jest lepiej. Także te tarcze nadal są przerdzewiałe, no bo mówię, tutaj mam dosłownie kawałek, także nie zdążyłem nawet przyhamować jakoś porządnie, ale nie zmienia to faktu, że one są fajne, bez rantu, grube, także nic im nie jest, tak samo jeżeli chodzi o klocki. Z tyłu to samo, co już zresztą pokazywałem. Tutaj się nic nie zmieniło, także to jest taki duży plus tego samochodu i to faktycznie pokazuje, że ktoś gdzieś tam dbał. Natomiast ten stan zewnętrzny, stan zewnętrzny był taki najgorszy dla tego auta. On stał tak naprawdę porzucony, można powiedzieć, bo jak sobie wszystko posprawdzałem, teraz mamy końcówkę grudnia, natomiast ten samochód według mnie od czerwca po prostu sobie stał. On od czerwca sobie stał, najwyżej, tak jak rozmawiałem z tą poprzednią właścicielką, zmieniał miejsce parkingowe, czyli go tam gdzieś przestawiali, żeby straż miejska się nie czepiała auta, które gdzieś tam stoi i jakieś e, dwa miesiące stał w miejscu, z którego ja go zabrałem. Co najmniej dwa miesiące. Ale to są takie moje domysły, tylko jeżeli chodzi o czas, e, mogło być zupełnie inaczej. No i auto, powiem skromnie, mi się podoba. I tak właśnie ten samochód wygląda z zewnątrz, także zajrzyjmy sobie jeszcze do środka. I tutaj warto zwrócić uwagę choćby na te klamki, bo to jest Alfa, czyli ma takie fajne smaczki. Klamki z przodu są takie chromowane, wystające, te z tyłu są takie schowane w słupkach. I to jest naprawdę wyznacznik tej takiej fajnej włoskiej motoryzacji. Z tyłu co mamy? Też taki, tutaj też nazwita napis, napis Alfa Romeo. A z tyłu no to tapicerka będzie pewnie teraz wyglądać na taką różową, natomiast w rzeczywistości ona jest czerwona. Może uda się to jakoś tam podkoloryzować, nie mam pojęcia, nie znam się, nie orientuję. Ale tak ona właśnie wygląda. I tak naprawdę ten samochód został, ta tapicerka została też wyczyszczona na tyle, ile można było ją wyczyścić. Bo jeżeli chodzi o fotel kierowcy, to niestety nie udało się go ogarnąć, nie udało się go wymienić. Tak on wygląda z perspektywy pasażera siedzącego z tyłu. Zaraz sobie jeszcze do przodu przejdziemy. Do tego nieszczęsnego fotela kierowcy, który jest takim elementem dość nieładnym w tym samochodzie. Także może z tamtej strony. Klamka ciach i tak to właśnie niestety albo niestety wygląda. Jeszcze muszę go tutaj odkurzyć. E, pulpit. No, usunąć jeszcze muszę na pewno ten cup holder czy coś takiego, bo to szpeci strasznie. Pościągałem też naklejki, które tutaj były w tym samochodzie.
No a reszta no to po prostu takie typowe czyszczenie, położenie dressingu, wyczyszczenie właśnie tej skórzanej tapicerki i niestety ta dziura jest nadal. Nie da rady z nią nic zrobić. Tutaj w grę wchodzi praktycznie albo obszycie na nowo, albo wymiana elementu. Żeby było ciekawiej, taka tapicerka jest do kupienia. Tutaj kolega Dominik podesłał mi coś takiego. Natomiast ta tapicerka w takim samym kolorze była w województwie małopolskim, czyli cały kraj musiałaby sobie przejechać i okazało się, że pomimo tego, że ona sama w sobie nie była jakaś droga, bo miała kosztować chyba trzysta pięćdziesiąt złotych za komplet, to koszt transportu był ogromny. Koszt transportu przewyższał wartość tej tapicerki, także ja po prostu zrezygnowałem. Mógłbym poszukać w jakimś innym kolorze, ale też niczego ciekawego tutaj nigdzie w okolicy nie było, także niestety zostało tak jak jest. Ten przełącznik się też udało tutaj wymienić, bo on był uszkodzony. Nie wiem, czy pokazywałem, czy nie pokazywałem. I generalnie samochód tak sobie żyje w tej chwili. Wygląda całkiem ciekawie.